Wspomnienie świętego Wawrzyńca. Z jego życia znamy bardzo mało faktów. Prawdopodobnie pochodził z niewielkiej osady Loret w Hiszpanii. Tradycja mówi o jego męczeńskiej śmierci w Rzymie na rozżarzonej do czerwoności kracie, która w ikonografii stanowi jego atrybut. Kilka dni przed nim śmierć za wiarę przez ścięcie ponieść miał jego zwierzchnik, papież Sykstus drugi z czterema innymi diakonami. Przed śmiercią od Wawrzyńca, który zarządzał dobrami materialnymi, zażądano wydania skarbów kościoła. Zgodnie z tradycją Wawrzyniec zdążył uratować na przykład Święty Graal, który wysłał w tajemnicy swoim rodzicom do Hiszpanii. Wawrzyniec jest czczony jako patron ubogich, piekarzy, kucharzy, bibliotekarzy. Uważano, że chroni od pożarów i pomaga w chorobach reumatycznych i w poparzeniach. Według legendy miał schodzić co piątek do czyśćca, by wybawić choćby jedną duszę. Święty Wawrzyniec jest patronem diecezji pelpińskiej oraz miast Sępólna, Krajeńskiego, Słupcy i Wodzisławia Śląskiego. Święty Wawrzyniec patronuje też przewodnikom sudeckim oraz GOPR. Święty Wawrzyńcu, módl się za nami. Święty Wawrzyńcu, ora pro nobis.